Witajcie ponownie po e, kolejnej krótkiej przerwie. Niestety to na pracy i nie do końca mieliśmy czas na kręcenie filmów, natomiast nie mieliśmy też do końca co Wam pokazywać, dlatego zebrałem w jeden odcinek parę modyfikacji, które, które udało się zrobić na naszym firmowym S trzy. I tak jak na wstępie widzieliście piękną definicję nazwy tuning, dalej to zaraz rozwiniemy. Ale zanim o tym, chcę Wam powiedzieć o R C P Events, czyli naszym nowym projekcie. W tym sezonie będzie to co najmniej jeden wyjazd R C P Road Trip, w tym przypadku na europejskie przełęcze. Zaczynamy od Stelvio, Umbrail, Furka Pass, czyli najfajniejsze, najciekawsze przełęcze no tutaj włosko, włosko-szwajcarskie. Chcemy Wam to pokazać. Rzecz w tym, że daliśmy jedną informację i tak naprawdę w ciągu dwóch godzin ta nasza mała pula limitowanych dziesięciu miejsc rozeszła się od razu. Także na ten event praktycznie listę mamy zamkniętą, może coś się zwolni, zobaczymy. Jeśli będzie takie duże zainteresowanie, to myślimy o zrobieniu drugiego wyjazdu. E, może w ciut inne miejsce, też na pewno coś ciekawego. Tak czy inaczej wyjazd będzie się odbywał trzynastego osiemnastego sierpnia. Śledźcie nasze sociale, naszego Instagrama R C P Exhausts, nasz kanał na YouTubie. Wszystko zobaczycie na pewno nagrane już po fakcie, ale też będziemy wrzucać małe, małe zajawki, jak to wszystko będzie wyglądało. No i do rzeczy z tym całym tuningiem. Tak jak wam na początku e, opisałem, ja uważam, że to jest pewnego rodzaju choroba, bo z tego się nie do końca wyrasta. To jest po prostu brak akceptacji dla seryjnych samochodów, dla tego jak one wyglądają seryjnie i chęć e, delikatnego jakiegoś wyróżnienia się, zrobienia czegoś pod siebie, żeby było chociaż troszeczkę wyjątkowe. E, Zaczniemy od felg. Tutaj miałem dużą rozkminę, co do tego samochodu kupić. No i niestety ja, jak to nudziarz, zrobiłem to, co zawsze. Poszedłem w temat dość budżetowy, można by powiedzieć, w kwestii felg. Oczywiście możecie sobie wybrać felgi za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych. Tylko pytanie, czy do takiej S trzy jest koniecznie sens wkładać takie drogie felgi, jeśli mamy tutaj w tym momencie felgi Japan Racing i to nie jakiś tam byle model, czyli tylko model S L zero jeden z serii Flowform, który jest naprawdę e, lekką felgą, fajną, o naprawdę ciekawym e, mimo wszystko wzorze, bo szukałem podobnego wzoru, bo on mi się po prostu podoba. Szukałem czegoś podobnego, ale tak naprawdę nawet droższe felgi, nawet dwa, trzy razy droższe felgi, aż tak mi się nie podobały jak ten wzór. Miałem go na Yarisie, G R, G R Yarisie. Miałem go na A czterdzieści pięć S, felgi testowałem na torze w różnych trudnych warunkach. Wiem, że felgi są wytrzymałe, są lekkie i do tego fajnie wyglądają. Także miałem czarne, miałem brązowe, na tym samochodzie poszliśmy w felgi szare, matowe. <laughs> Będzie głośno tutaj, coś czuję. Możecie je sobie teraz, teraz zobaczyć. Opony, jakie wybrałem do tego zestawu, to jest najnowszy Continental Sport Contact siedem. Zwykle szedłem w Micheliny Pilot Sport cztery S, natomiast tutaj przeglądając wszelakie możliwe testy, wszyscy wypowiadają się, że te Sport Contacty siódemki sprawują się lepiej niż cztery S-ki. Są, e, mają bardzo podobny performance i dużo lepiej zachowują się przy normalnej jeździe, a nie tylko przy jeździe gdzieś tam bardziej sportowej, powiedzmy, tak? Nie trzeba aż tak długo dogrzewać tej opony jak cztery S-ów. Stąd też padł wybór na taki zestaw. Wydaje mi się, że naprawdę wszystko wygląda bardzo ładnie, spójnie. No i umówmy się, macie felgę za niecałe sześć tysięcy złotych w rozmiarze dziewiętnaście na osiem i pół, co jest dość rozsądną ceną za taki produkt, jaki dostajemy, bo nie mówimy tu o jakiejś ciężkiej, nie wiadomo jakiej feldze, tylko naprawdę fajnej, wręcz bym powiedział motorsportowej, e, lekkiej feldze. No, także pierwsza modyfikacja, wydaje mi się, że jedna z ważniejszych wizualnych, czyli wiadomo, ta felga. Jak już felgę mamy, no to pozostaje nam samochód delikatnie obniżyć. Bo niestety, ale no ta seryjna wysokość samochodu nie do końca zadowala. Każdy by chciał, żeby to jak najładniej wyglądało między kołem a, a nadkolem. Tutaj także były trzy opcje, które rozważałem, czyli to, co zwykle gdzieś tam zakładam, to w sprężynę Eibach albo H and R, natomiast Eibach obniżał nierówno, z tego co pamiętam, przód miał być niżej, tył troszeczkę wyżej, tego nie chciałem. H R zwykle są najniższe możliwie i tam bodajże wychodziło minus trzydzieści pięć milimetrów prawdopodobnie, więc uznałem, że to już będzie za nisko i może być tak, że amortyzator przestanie pracować. No i tutaj, em, ten produkt, którego jeszcze nie miałem okazji nigdy testować w swoich poprzednich samochodach, czyli Racingline. Także sprężyny, które, które nabyłem tutaj dzięki firmie Best Performance, e, z Częstochowy. Sprężyny Racingline, minus dwadzieścia milimetrów przód i tył. Według mnie siadło to idealnie. Komfort jazdy praktycznie pozostał seryjny. Jest wiadomo minimalnie, minimalnie bardziej gdzieś tam troszeczkę Troszkę to auto podskakuje, ale to jest naprawdę niewyczuwalne, tym bardziej mając Magnetic Ride'a, który no w tym trybie auto gdzieś tam powiedzmy jest taki, na takim środkowym ustawieniu, w komforcie naprawdę nie czuję większej różnicy. Wiadomo, w dynamiku jak to się utwardzi, to już jest ta, już jest zdecydowana różnica i jest tak, owszem, jest twardziej niż było, niż było wcześniej, ale to nadal jest wszystko bardzo akceptowalne e, i nawet jakieś, jakieś dziury, w które już też zdarzyło mi się wpaść na tych sprężynach, nie stanowią większego problemu. Także sprężyny Racingline. Słuchajcie, jeszcze pozostając w temacie koła, e, zmieniliśmy też hamulce. Miało być coś większego wstępnie, tak jak nie wiem czy pamiętacie, w Polo G T I mieliśmy cały zestaw e, sześciotłoczkowy na tarczy pływającej od W R K. Tutaj uznałem, że pójdziemy na razie troszeczkę bardziej budżetowo. Ten samochód nie będzie jeździł na torze. E, to ma być trochę lepszy performance niż do tej pory, niż na hamulcu seryjnym. Także wybrałem e, mm, tarcze Brembo Extra e, nawiercane. Do tego klocki Ferodo D S Performance w seryjnym rozmiarze trzysta czterdzieści z przodu, trzysta dziesięć z tyłu, wentylowane. Także wydaje mi się, że to powinno do takiej normalnej jazdy miejskiej wystarczyć. Będziemy testować, zobaczymy. Na pewno poprawiły się też walory wizualne, no bo tarcza nawiercana zawsze będzie troszeczkę ciekawiej wyglądała. Ona nie będzie lepsza performancem często od tarczy gładkiej, tak? Zdarza się, że takie tarcze też pękają i tak dalej. Natomiast no tutaj chodziło też o to, żeby to jakoś tam e, całkiem fajnie wyglądało. Docierając do tyłu mamy cudowną, fabryczną e, dokładkę, spoiler, który możemy ogólnie wywalić do śmieci, bo wjechał ten oto piękny, nowy, karbonowy spoiler polskiej firmy Reventon Design. Chłopaki naprawdę robią mega fajne rzeczy. Teraz opracowują cały pakiet wizualny dla nowego S trzy i R S trzy osiem Y. Tutaj mamy właśnie tego, tego ducktaila, dużo, dużo większy niż, niż seryjny. Zdecydowanie bardziej podkreśla nam ten tył samochodu, szczególnie w połączeniu z, z większymi końcówkami układu wydechowego. Do tego czekamy na karbonowe lusterka, karbonowy dyfuzor, który będzie zamiennikiem tego, tego oryginalnego. Nie będą to jakieś dokładki gdzieś tam wiercone, tylko będzie to zamiennik oryginalnego dyfuzora. No i oczywiście na splitter z przodu, ale no tu niestety musimy jeszcze troszeczkę na to poczekać, także o tym pewnie będzie całkowicie oddzielny, oddzielny odcinek. Natomiast jak widzicie, no całość, ten tył już wygląda naprawdę fajnie, spójnie i dużo ciekawiej niż seryjny. Gdzie to, gdzie, gdzie to poleciało? Trzeba zabrać, żeby nie śmiecić, nie?
Ale czym by były te wszystkie modyfikacje samochodów, gdyby to auto nie było czyste, nie było bez rys i nie wyglądało? Dlatego tutaj na finish tego całego efektu samochód oddaliśmy do Motostudio w Gdańsku, gdzie mimo tego, że auto miało już P P F-a wcześniej, samochód nie był kupiony nowy, więc miał te dwadzieścia pięć tysięcy najechane i wymagał już polerki, odświeżenia lakieru, odświeżenia powłoki ceramicznej. Dlatego chłopaki tutaj, e, fajnie się tym zajęli. Cały samochód został wypolerowany, została nałożona nowa powłoka, a do tego dach został oklejony na czarno, co fajnie fituje z tymi wszystkimi czarnymi elementami. Tego dachu nie widać aż tak, ale właśnie o to chodzi, żeby on się nie rzucał w oczy, żeby on troszeczkę wizualnie obniżył samochód. Tutaj akurat nie ma panoramy. Jak jest panorama, to wiadomo, połowa dachu jest czarna, druga połowa jest w kolorze i wtedy zdecydowanie warto ten dach okleić do końca. Natomiast tutaj, podobnie jak, no, w każdym swoim moim samochodzie wcześniej, dach jest oklejony na czarno razem z tą, z tą anteną, która też fabrycznie jest czarna. Wszystko wygląda ładnie, spójnie i tak jak powinno z fabryki właśnie. No i jak widzicie, kolejny pakiet mniejszych i większych modyfikacji w naszym S trzy. I tak jak Wam wspominałem na początku, tuning to jest po prostu choroba i prawdopodobnie z tego się nie wyrasta. Kiedyś e, chciało się mieć bardzo głośne samochody, teraz troszeczkę odchodzi to do lamusa, każdy chciałby mieć auto, które będzie troszkę komfortowe, ale jak chcemy, będzie głośniejsze. Każdy chciałby mieć fajniejszą felgę, bo te seryjne niestety, no nie każdy ma nowe A M G G T, w którym ostatnie felgi naprawdę powalają, tak samo jak w nowych, e, B M W z serii M-Power, tak naprawdę te seryjne felgi robią robotę. Tutaj była seryjna osiemnastka, ale nawet te fabryczne dziewiętnastki, które były opcjonalne za kupę kasy, e, one niestety nie wyglądają po prostu. Każdy chce się troszeczkę wyróżnić i o to chyba w tym wszystkim po prostu chodzi, tak? Można to zrobić mniejszym lub większym kosztem. Ja Wam pokazałem, mi się wydaje, fajne modyfikacje, które też mam wrażenie, że pasują do budżetu Audi S trzy i będą dostępne dla każdego właściciela takiego samochodu. Tyle ode mnie dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Śledźcie nasze sociale, R C P Exhaust, e, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!